Cześć, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator dwa tysiące piętnaście. E, dzisiaj kolejna, kolejny Bentley w naszym garażu. Jest to już starszy model, jest to Bentley T-Series. Mm, I co tutaj mamy do naprawy? Silnik nie ma mocy, silnik wydaje dziwne dźwięki, olej, wymienić rozrząd, problem z hamulcami i głośny wydech. E, wiecie co, weźmiemy go na ścieżkę diagnostyczną. Nie, nie weźmiemy go, bo nie działa silnik. Po prostu rozbierzemy silnik, zobaczymy, cóż to tam nam... Chociaż czekajcie, w sumie możemy kompresję sprawdzić. Hmm. Skanera O B D na pewno nie, bo nie ma złącza, ale kompresję myślę i miernik elektryczny, mo-, elektroniczny możemy podłączyć i sprawdzić, co nam tam świta. Na pewno rozrząd, tak jak już... O, tu widzę. Ale to przynajmniej dobrze. O, to przynajmniej dobrze, nie będziemy musieli się bawić z tłokami. Co tu mamy? Coś tu będzie, czy nie? Pompa paliwa i throttle T-Series. Dobra. Demontujemy. Nie ma co. Ja sobie jeszcze zwiększę czułość myszki troszkę.
one thousand two hundred D P I.
Pompa paliwa, kopułka, palec. Rozbierzemy bardzo dużą część tutaj silnika, żeby znaleźć wszystko to, co jest do naprawy. O, tutaj co? Dobra, chłodnicę zdemontujemy, żeby było nam łatwiej, żeby było lepsze dojście. Dobra. Co tu mamy? Pompa wody. Ojejku. Jaki dziwny alternator. To jest ramię alternatora. Pompa wody teraz. No i proszę. To jakieś w ogóle dziwne części, kurde, których nazw nawet nie znam. Ciężko mi będzie wypowiedzieć. Łańcuch rozrządu, koło zębate. Dobra, co tu teraz? Tak, tu też zdemontujemy. Na pewno zdemontujemy wszyscy, wszystkie świece, bo myślę, że w świecach może być problem. Nie, czekajcie, tu już widzę, popychacz jest ten do wymiany. Ale tu musimy najpierw tą dźwignię zaworów, czy jak to tam się nazywa, zdemontować, aby dobrać się do popychacza. Teraz z drugiej strony. Kolektor wydechowy też z tej strony. Jak widzimy, tutaj tłumik jest w stanie dosyć słabym. O, wyjazd.
Tak, możecie słyszeć, zresztą w kamerce widzicie chyba nawet część świnki morskiej, która sobie pije wodę. O, tam delikatnie możecie widzieć. Ale macie przynajmniej też ciekawsze widoki niż tylko ja. Dobra. Yy... Akumulator jest w dobrym stanie. Podnosimy. Zaraz sprawdzimy, co tu. Czekajcie, naprawimy. Dobra. Zajmiemy się teraz demontażem tłumika. Pompa paliwa jest do wymiany, jak dobrze pamiętam. Tak, tak, właśnie. Pompę paliwa, nówka sztuka. Tak, silnik nie ma mocy, wydaje dziwne dźwięki, to już wiemy co. Hamulce. No właśnie, a tu jeszcze mamy. No co jest? Kurde. No właśnie. Sobie z komory silnika. Aha, to jeszcze ten kolektor, którego nie zdemontowaliśmy. Dobra, na pewno trzeba rozebrać koła, bo mamy problem z hamulcami. Więc zdemontujemy zaciski, klocki, tarcze, wszystko co tutaj mamy. Tu już wygląda wszystko ładnie, pięknie. Lecimy na drugą stronę. Dobra. W sumie możemy to od razu składać chyba. Bo tak, mamy części zapasowe, więc bez problemu możemy od razu to składać. Już widzę zacisk. Tak już nie bardzo. Dobra. Skoczymy szybko, naprawimy to, co mamy z tego samochodu. Może coś tu... Ładnie, ponaprawialiśmy sporo części. Dzięki czemu nie musimy aż tylu kupować. Zacisk niestety kupić trzeba, ale to kupimy sobie od razu kilka zacisków. Zacisk. Wiadomo, zaciski przydadzą się też do innych samochodów. Dobra, koło. Czy w ogóle już wszystko? Jeszcze nie. Czekajcie. W ten sposób. Odepniemy ten drugi kolektor wydechowy, bo może to jest on właśnie jako ten brakujący element, że tak powiem. No niestety nie. Silnik nie ma mocy. Hmm. Szczerze powiedziawszy, nie chce mi się. Tylko że widzę, że To jest w dobrym stanie. Dobra, musimy zdemontować w takim razie wszystkie popychacze. Całą głowicę i zobaczymy wtedy, cóż nam się ukaże. Czy coś tutaj... Raczej tu się nic nie pokaże, ale... Skoro pompę paliwa już zmieniliśmy, bo często pamiętam było tak, że coś brakowało nam do naprawy i to była pompa paliwa, o której całkowicie zapominałem, ale w tym wypadku już pompę paliwa mamy zdemontowaną i nawet wymienioną. Tutaj dalej. Czy to będzie skrzynia biegów, wał napędowy? Dobra, wiecie co, podniesiemy go do góry. Sprawdzimy wał napędowy i sprawdzimy może skrzynię biegów, bo może to być coś z tym związane. Najpierw te cztery śrubki. Teraz z tej strony. Rozrusznik. No i chyba to nie będzie to. No i co? Holender. Skoro tłoki są dobre, chyba że... To by było głupie, jakby to chodziło o miskę olejową, ale sprawdzimy. W tej grze jest wszystko możliwe. To jest gra, a nie świat realny, więc sprawdzimy. Może to jednak jest problem z miską olejową. Niestety nie. Pora łożyska wału korbowego też nie. Wał korbowy jest w dobrym stanie. Tłoki są w dobrym stanie. Powiem wam, że tu coś...
Pierwszy zbiornik paliwa. No, zbiornik paliwa jest w bardzo dobrym stanie. I co mam teraz dylemat? Naprawdę mam dylemat. Cóż tu jeszcze może być? Skoro nawet blok jest w dobrym, ma osiemdziesiąt dziewięć procent. No patrzcie, ewidentnie brakuje nam tu jednej rzeczy. Silnik nie ma mocy. Wszystkie tłoki są w dobrym stanie. No dobra, czy to będzie to? Nie. Tak, to było to. Ja pierdzielę. Masakra. Tyle zabawy, a to jakaś tam pierdółka, filtr. Dziwny co prawda jakiś, no ale cóż. Dobra. Składamy do kupy. Składamy do kupy i zobaczymy, co z tego będzie. No jeden kolektor naprawiony. Do setki całej. Dobra. Dobra, skręcamy wszystko do kupy. I oddajemy właścicielowi. Kolejny Bentley w naszym garażu został uleczony z przypadłości. Filtr paliwa.
Exhaust manifold. Manifold. T-Series. A świece. Świec nie wkręciliśmy w ogóle. Ile te świece miały? dziewięćdziesiąt cztery? E, to spoko. Rzekłbym prawie nówki sztuki. osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć też spoko. No i dobra, teraz popychacze. Przynajmniej z tego co pamiętam, tak to się w maluchu nazywało. Tutaj nazywa się to Valve Push Rod, Rod T-Series. I w sumie wychodzi prawie na to samo. Ale cóż, Valve. Prawie jak Valve od C S A, co nie? Dobra. Kolejna pompa zamontowana. Pokrywa głowicy zamontowana. Dobra. Teraz bierzemy się za składanie. Koło zębate V osiem O H V rozrządu. V osiem O H V, OK. I łańcuch rozrządu jeszcze jest potrzebny. Pompa wody, taka śmieszna, spora dosyć. Rolka. Rolka. Kilka się przyda na zapas. Takich rzeczy nigdy nie za dużo, bo one się przydają do wielu różnych samochodów. Dobra. Kolejne części, których nazw nawet nie potrafię wymówić. Znaczy, jakbym się uparł, to pewnie wymówił, ale nie są zbyt łatwe, że tak powiem, do rozczytania. Air filter pipe. Trzeba sobie dokupić. Dobra. Tu uchwyt alternatora, teraz alternator. Dokładnie, zaraz pewnie będzie pasek. A, bo tu najpierw pokrywę trzeba zamontować. Koło pasowe.
Jeden pasek tu, w ogóle jakiś idle, idler roller bracket T-Series. Dobra, wentylator. Czekajcie, tylko odpiszę na wiadomość. Dobra. Chłodnica. Dobra. Czy z silnika mamy wszystko? Olej. Dobra, ale to zaraz. Jeszcze mamy hamulce, wydech, olej i to będzie wszystko. Najpierw oczywiście miska olejowa. Bez tego ciężko będzie wlać olej. Filtr oleju. Teraz tak, koło zamachowe, tarcza sprzęgła, docisk, front exhaust section. Front exhaust section. Dobra. E, lololo. Jak to się nazywa? Front exhaust section. Czy ja nie to kupiłem? No dobra, T-Series, a nie Sebring. No właśnie. Dobra, dokręcamy skrzynię. Rozrusznik. Dobra. Wał napędowy. Dokręcamy. Z drugiej strony. Tłumik środkowy trzeba dokupić. Tłumik środkowy, zwykły. Dokupujemy. Tylny jest zamontowany. Dobra, zostało nam zająć się tyłem i hamulcami z tyłu konkretnie. Więc rozkręcamy tylne koła. Hamulce wymieniamy i finito. E, ta była spoko tarcza jeszcze. dziewięćdziesiąt osiem, zacisk jakiś. Sama setka. Dobra, niech będzie sto. Nie zaszkodzi. Dobra. Demontaż. Z tego co pamiętam, tam mamy pompę paliwa, już mamy zamontowaną. Także nie będzie z tym problemu, że o niej zapomnimy. Bo często też się zdarzało, powiem wam szczerze, że zdarzało mi się przy montażu zapominać po prostu o pompie paliwa i potem nagle, o kurde, pompa. Ale tym razem już mamy ją zamontowaną.
Dobra, i co jeszcze? Olej na pewno. Filtr założony, czyli możemy w sumie olej wlewać. Hmm. Co tu akumulator? Czyżby zostało nam tylko wlać olej? To będzie koniec? Dobra. Sprawdźmy. No nie, czekajcie, najpierw sprawdzimy poziom oleju, ile jest. Dobra, możemy jeszcze troszeczkę dolać, dosłownie kapkę. Dobra. O, zakończ zlecenie. Dobra, udało się. Eee, mamy coś ciekawego? Maluch Salem Flamą. Malucha, tylko do przemalowania. A, to może innym razem. Dobra, jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i zajrzyjcie do innych serii na moim kanale. E, zajrzyjcie również do opisu i odsyłam was też na kanały mojej ekipy. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie. No i pa pa, bye.